Zobaczcie, ciągnę sobie faro. Tutaj ładnie w tych mocowaniach. I to jest właśnie rzecz, która mnie wkurwia w tych jebanych dziadach, instalatorach pierdolonych. No musi kurwa zajebać wkręt w podłogę. Ja ale po prostu jest jeszcze wolne miejsce, żeby nie było, ja rozumiem, a to jest. Jeszcze miedź przecież jest cieńsza od faro. To faro weszło, a miedź nie może wejść, tak? No. Teraz tak, ja to wszystko zdemontuję, muszę to czyścić, zabezpieczać, bo już tam na pewno rdza idzie. Tutaj tak, oprócz wkrętek jeszcze kurwa na taśmę skręcone te, jakby nie można było na trytytkę dać, albo w ogóle jakby nie można puścić było właśnie tym mocowaniem. Ja się zastanawiam właśnie, bo myślałem, że będę robił to na trytytki, te przewody od elektrozaworu i poziomowskazu, ale jak starczy przewodu, to puszczę tędy. I nie trzeba będzie używać żadnych trytytek, będzie ładnie zrobione.
A można, jak najbardziej.
Faro mamy puszczone razem z przewodami paliwowymi. Elektrozawór z filtrem jest tutaj. Dojście jest idealne. W niczym tutaj nie koliduje. Mamy dostęp serwisowy do klimy.
To mi się podoba. O to chodzi.
Jest zamontowany, jak widać, dosyć schludnie, bez żadnych wkrętów w blachę i tak dalej. Siedzi sztywno i tak ma właśnie być, a nie tak jak tutaj było, że odechciewa się wymiany tego filtra. Teraz nawet tutaj już będzie można założyć normalnie tą osłonę, co była. Nie wiem tylko, czy ja ją dostałem razem z samochodem, czy będę musiał kupić sobie taką od Polifta. Także najgorsza robota już jest zrobiona. Zostanie tam jeszcze wywalić tą miedź, bo już to sobie zostawiłem na koniec. Ale wiadomo, przepychanie się z farą i tak dalej, to już jest, mamy odbębnione. Już nie trzeba tam pod autem za dużo ślęczeć. W międzyczasie zrobiłem też tą kostkę od wtryskiwaczy. W tej chwili mamy połączenie sterownik wtryskiwacze bezpośrednio. Jak już będę kładł instalację od L P G, wtedy sobie to rozpinam. A gdyby coś tam się kiedyś działo, czy ktoś chciał usunąć instalację, rozpina wtyczki, wpina z powrotem i zapięte, można normalnie jeździć. Wypuściłem też na kostkę sygnał od cewki pierwszej, żeby mieć sygnał obrotów.
Zostanie jeszcze zasilanie po zapłonie, ale ja zawsze tutaj biorę sobie. Nie pamiętam jak w tym sterowniku, ale kiedyś pamiętam dwa zero turbo, jak brałem z listwy wtryskiwaczy, to tam bardzo długo było podtrzymanie energii na tej listwie. Tylko że tutaj mogę się mylić, bo to było dawno, ale to skutkowało po prostu tym, że przez tam piętnaście minut kontrolka, centralka od L P G po prostu cały czas świeciła. Dlatego wolę się wpiąć tutaj, tu i tak mam już wyciągnięte pod ledy, plus po zapłonie, także stąd się weźmie. No i tyle, mamy tu teraz dojścia trochę, to zaraz ogarnę parownik, puści się przewody i lecimy dalej. Kolektor, wtryskiwacze i na koniec puści się wiązka.
Mhm.
Aha, i jeszcze w kwestii tej kostki, żeby nie było, że się tam przypierniczam do gazowników. I ja się nie łudzę, wy też się nie łudźcie, że gazownicy będą tak robić, bo to kosztuje czas, za który nikt gazownikowi nie zapłaci. To jest tylko takie moja fanaberia, moje widzimisię. To auto to nie jest prototyp, tak jak ta czarna. Tu ma być wszystko ładnie zrobione, żeby nie było wstydu, bo kiedyś pewnie pójdzie na handel.
Much, much, much later.
To co? Sprawdzimy sobie, jak wyglądał filterek w instalacji. Jest zmieniany no na pewno dwa trzy lata.
Matko Boska.
Nie wiem, czy wcześniej było robione cokolwiek. O kurwa, to zmieni na aucie. Ja pierdolę. Chyba że to jest lewy gwint.
Nie ma takich rzeczy.
Nie, no na pewno nie. Bez przesady. O ja pierdolę. Weźcie, dajcie spokój.
Panie, idź pan.
No też może dlatego, że nie był dawno odkręcany. Ale jednak trochę z dupy rozwiązanie i z dupy miejsce na nim było zrobione. Tak, ten o-ring by od razu wyleciał. Patrzcie, jaki luźny. No dobra, może nie. Tu też jest o-ring. No, Troszkę było brudne. Jest jakiś magnesik. No, zabierzemy go sobie. Pójdź do nowego zaworu, bo tam na pewno nie ma. Dobra, niech tu w sumie leży.
Later.
Nagrywam sobie teraz timelapsa z rozbierania tego parownika, ponieważ nigdy go nie rozbierałem, także nawet mi się przyda, gdybym o czymś zapomniał. A kto wie, może zrobię z tego jakiś oddzielny film, pomyślę, zobaczymy. Ale powiem wam szczerze, jak na osiem lat i chyba sto tysięcy przebiegu, jeszcze to sprawdzę i tutaj wkleję wam, to nie jest źle. Naprawdę, membrana nie ma pęknięć. Prawie wygląda jak nowa, jedynie tutaj na wylocie gazu jakby się zdeformowała i tyle. Ale właśnie dlatego z nim nie było żadnych problemów. Klapka jest zarośnięta syfem, już widać, że ciężko pracuje. To jest właśnie jeden z problemów parowników, kiedy to zarasta tym całym mazutem i ona zaczyna ciężko pracować. Wtedy parownik reguluje ciśnienie, ale nie wyrabia czasowo z nim, więc potrafi przez jakieś tam sekundę, dwie mieć zwiechę. Tu jeszcze nie ma tragedii, nawet jak na sto tysięcy, naprawdę. Jestem pełen podziwu, nie dziwię się, że ten parownik kosztuje takie pieniądze. I naprawdę dobrą decyzją był zakup tego zestawu naprawczego, który też nie kosztuje małych pieniędzy, bo ten parownik jeszcze drugi taki przebieg zrobi teraz. No i oczywiście nie jest jakoś mocno skomplikowany w rozbieraniu, więc no, ale zawsze może filmik się komuś przyda.
two hundred ninety-eight frozen patties later.
Reduktor mam już podłączony. Jak widać, znalazło się na niego miejsce. Mocowany jest od góry i od dołu, także siedzi mocno sztywno. Przewody puściłem tędy, żeby tutaj nie przeszkadzały. Tak wygląda tu parownik od dołu. Jak widać, dojście do śruby jest. No jedyne upierdliwe, że trzeba od dołu dochodzić, tak? Ale teraz robię jedno ustawienie. Sprawdzam za tysiąc kilometrów i już tego nie trzeba dotykać więcej. Nie rozumiem tych argumentów, że o, najlepiej jak jest gdzieś pod ręką. Nie, właśnie nie musi być pod ręką. Jego raz się ustawia, jak jest to normalny parownik, a nie na przykład jakiś wadliwy A C, to ma trzymać ciśnienie przez cały okres swojej eksploatacji. Ewentualnie co jakiś czas tam zrobić korekcję, ale to wiadomo, ile na przykład przy zmianie oleju można sobie tą korekcję zrobić. Także jak widać, miejsce jest ciasno po ciasno, ale jest, powinno się dać zdjąć normalnie miskę. Zresztą niedługo będę ją zdejmował, będę ogarniał ten sterownik, to będzie widać. W manualu to jednak więcej miejsca jest. No to głównie ten, cała ta puszka ze sterownikiem tutaj zajmuje miejsce. Tak jak mówiłem, też od dołu jest mocowany i od góry. Powinno być wszystko szczelne. Sprawdzałem go. Wychodzi na to, że jest ok. Sprawdzimy za tysiąc kilometrów i tyle. Far opuszczony z tej strony. Tam gdzieś idzie tędy. Razem z tymi paliwowymi, a przewody do elektrozaworu i poziomowskazu idą też korytkiem, tylko drugim.
Mamy wszystko wykorzystane fabrycznie, jak najmniej trytytek, żadnych wkrętek. Właśnie jeszcze muszę te wkrętki stare zabezpieczyć. Ale to przed zimą, na razie nic się nie stanie, to ważne, żeby sól się tam nie dostawała. Trzeba te miejsca po wkrętkach podczyścić trochę i zabezpieczyć epoksydem, jakimś lakierem. Na razie i tyle. I będzie jeździć. Teraz zabieram się za kolektor. Wyjmuję ten dolny, w nim będą teraz wkrętki. No i potem zostanie tylko pospinać do kupy wszystko.
A few moments later.
Standardowy widok. Tu z góry to poczyściłem jeszcze, jak był kolektor, a teraz będę czyścił to, co jest pod. Ten olej to raczej jest pozostałość poprzednich wycieków, bo widać, że ktoś to wcześniej robił, na razie jest sucho. Nie widać po ściankach, żeby to ciekło. Jeszcze jedna rzecz mnie zastanawia, bo patrzę, były połamane te kostki od wtryskiwaczy. Ciekawe, kto do czego je zdejmował. Być może gazownicy nie mieli schematu i po prostu szukali przejścia, który pin tutaj odpowiada za który wtryskiwacz. Ale tutaj nie powiem wam, jak to było naprawdę. Niemniej jednak te poliftowe wtyczki są naprawdę jakieś bardzo kruche i beznadziejne.
One hour later.
No i ogarnięte. To jest kolejna godzina, za którą nikt gazownikowi nie zapłaci. No i gotowe. Oczywiście na jednym musiała mi się ręka omsknąć, jest trochę pod innym kątem, ale spokojnie. Wszystko się tam dobrze pomieści. Prawidłowo to mniej więcej gdzieś tu powinny być wkrętki robione. Ale no tutaj nie ma za bardzo jak. Tutaj ta opcja też nie jest wcale zła z tymi wkrętkami w plastikowym kolektorze. Tylko tutaj chodzi o kwestię estetyki montażu. Ja mogę teraz zrobić tak te wtryski, że one będą tak schowane, że normalnie mogę założyć tą osłonę, która jest na silniku, chociaż ja jej takiej nie założę, bo niepotrzebne mi tutaj zbędne temperatury pod maską, znaczy pod osłoną głównie tą, ale jak już zrobię, to wam pokażę, że tą osłonę da się wtedy założyć. Tak tylko przełożę, pokażę, że jest ok. I to tylko w kwestii właśnie estetyki montażu, no bo prawidłowo tutaj się za bardzo nie da, bo jak widać, wtryskiwacz idzie osobnym punktem, on jest potem mieszany na dwa kanały. Tutaj trzeba gaz wpuścić w jeden kanał, potem się wymiesza.